Taka pogoda jak teraz jest pierwszy raz w tym roku od kalendarzowej zimy. Mamy 11 stycznia i dopiero mamy delikatny mrozek i śnieg. Nie było zimy, jeszcze wczoraj deszczowa plucha, pogoda jak w kwietniu. Nie mamy pojęcia, nie ma mądrych, nie ma eksperta, który powie nam, jak będzie się ta pogoda zachowywać w najważniejszych dniach w całej branży owocowej. Od czereśni, truskawki, borówki. Wszystko zależy od pogody. Nie wiemy, czy jeżeli nie ma zimy, to nie będzie w ogóle przymrozków, czy ta zima będzie się przesuwać i właśnie na najważniejsze dni będą się właśnie te przymrozki pojawiały. Tak może być, taka może być pogoda dla nas ludzi złośliwa, bo pogoda potrafi być złośliwa, więc ciekawe, obserwujcie mnie, bo ja wam powiem, że mam takie przeczucie, że zimy nie będzie w tym roku, może kilka dni pomrozi, a tak to wszystko się przesunie na kwiecień, będzie albo wszystko opóźnione, albo przemrożone. Ja idę troszeczkę krzaczki poskubać, dalej tkwię w trzecim rządku, więc tutaj jest odzwierciedlenie tego, że trochę roboty w tym rządku jest do wykonania. Obserwujcie mnie, kochani. No, jesteście, łapkujecie, bardzo fajnie. Króciutka relacja dla Was, dla tych, którzy właśnie łapkują, ale powiem Wam, że zdecydowanie już teraz widać, że ta pogoda się zmienia i ta zima, mimo że jest, słuchajcie, w tym momencie nie ma mrozu, tu jest mokry śnieg i praktycznie mogę się założyć, że jutro nagram TikToczka i tego śniegu nie będzie, więc ciekawe, kto obstawia pół na pół, albo w ogóle nie będzie przymrozków, albo właśnie będzie wszystko na złość. Pozdrawiam Was, no i do zobaczenia w następnej relacji, moi drodzy. Kominiarka robi świetną robotę, cieplutko, super. Pozdrawiam, cześć.